Pomóżcie mi!
Jesteśmy.
Koledzy, koledzy w grze.
Kurwa, trzy. A, grimy.
Uwaga.
Kurwa.
Co ty zrobiłeś? Nie.
Nie. <laughs> Nie tym rotki.
Ja pierdolę.
Ulusy?
Ajajaj. Walę kółko dookoła.
Gerciu, trzymaj się, nie masz
Jak coś to, no właśnie widzę. <laughs> Kolejny druid też ma.
Oj, chuj!
<laughs> Też. Wypierdalaj stąd, póki się nie jeszcze.
Dobra, Cały team handpad. Ja, no dobra, też pa.
<laughs> Co jest, kurwa? No to ja też dojebię, kurwa, deskę. Solidarność. To jest taka. Ona żadnego preja nie odpala. Ona boosta nie odpala. Ma 600 kodów, a ona nie odpala boosta jak coś. Ona preja też nie odpala, no co ty. Dobra. A potem, a co mnie zabijają? Mamy
Kurwa, cofnij się, cofnij się, cofnij.
Co ty, kurwa? Biegnę.
Kurwa, many nie wyssały całe. Dobra, wybiję. A level chciałem to mieć. Pozdro.
<laughs> To coś kurwa dobi level. Ej, bardzo.
Kurwa. Jebane dziwki.
To pięknie.
Kurwa, mi się supy skończyły, kosty.
A,
Wybieg jak zwykle mnie zostawił, kurwa, w piździe.
No kurwa, przecież masz 400 level prawie.
No ale Kostek, no kurwa. Nie widzisz, jak te moby się zachowują na tym serwerze? Nie dotarło do ciebie po 4 dniach, kurwa.
No.
Jeszcze są niewidzialne.
Kurwy niewidzialne potwory z pizdy.
Nic nie zmieni, musimy tego
A ten na HP jest.
No nie, podnoszę, patrz, bigo. No nie ma many, bo z tamtego monosował. Już dwóch ładnie naraz.
No. Dawać.
Dobra, na 3 UE. Raz, dwa, trzy. Dobra, swoich zajebiemy.
Bo mnie zabije.
Dobra, wielki reset teraz bij. Bij reseta, bij reseta.
Ja cię potuję, kowboj.
Żeby nie poszło. Dobra, stop. Sexy cipka na 3. Raz, dwa, trzy. Trzymaj to, trzymaj to, trzymaj to.
Jest to iść.
Dobra, i teraz wielki reset na 3. Raz, dwa, trzy. I trzymaj to, trzymaj, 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 trzymaj. Dobra, i teraz szybciej cipka jeszcze raz. Podbijaj, podbijaj. I teraz na 3 sekcje cipka. Raz, dwa, trzy. Trzymaj. Dobra. I teraz po prawej uciek.
Dobra.
Do prawej.
Nie mam siocha, nie mam siocha!
Aha.
Aha, ja pierdolę.
Kurwa, lipa jest. Nie wiem, gdzie to jest. Weź to wybij. Ja zmieniam hotkeya.
Ja pierdolę. Dobrze, że 10 minut stał na tej skałce obok niego, kurwa.
Dobra, działa, mam. Tylko muszę zawrotkę zrobić.
To wracaj szybko, wracaj.
O kurwa, ty! No jakim chujem niby?
<laughs>
Nie no. No i chodź, przyszło tutaj trochę.
Wracam. Wracam, wracam.
No bo szareda nie ma, gostu.
Dobra. O kurwa, mola
Czy ja jestem w stanie robić dużego wave'a już?
Tu chłopy biją, ale nie wiem, które piętro.
Tego.
Ty masz bał do podłogę tam?
O kurwa.
Gdzie?
Masz w kole podłogę?
Mówisz, że Gersiu będzie biegł z nami?
Dostępna jest gdzieś.
Ja pierdolę, widziałeś to?
<laughs> Widziałem to, myślałem, że będziesz biegł z nami, ale jednak
Dobra, ty jesteś...
Ja chciałem zobaczyć, że ktoś tu expi.
no tak.
Nie wbiegnę tam. Nie ma szans.
Nie mogę, nie mogę.
Koszuj!
Nie ma szans, żeby tam wbiec.
No chodź tu tym kapim.
Dobra, wyrzuć do kogo krzaka?
Idź.
No gdzie?
Nie no.
No kurwa, on jeszcze ósemkę złapał tym kapim, no co jest, patrz.
Nie zobacz, co się dzieje, kurwa. Nie no.
Ja pierdolę.
Potrawa jedz! Ja pierdolę, kapi.
Co jest?
On już chyba po wojaku.
No lagi mam, kurwa! Zżygam się zaraz.
Nie!
O, teraz ja padam.
Nie padaj, nie padaj.
Ja pierdolę.
Biegnę!
No bo się nie mogę leczyć, jak się śmieję.
Nie, łeka mu tu kleją, pierdolę go.
Co się dzieje?
Proszę cię.
Daleko jesteście? Może ja tu dobiegnę.
Pomocy! Weźcie go ode mnie, kurwa.
Idź, kapi.
Nie, ty tam nie biegnij, tak, tylko proszę, bo jeszcze ty się wyjebie.
Nie biegnij tam, nie biegnij tutaj! Kurwa, nie biegnij tu! Broń Boże!
On pobiegł, on pobiegł.
To jest taka sraka, że...
On wam luruje od dołu jeszcze, że...
Trzymajcie się. Debuff. Dobra jest.
O kurwa.
Jest ciężko. Potrawę palę zaraz.
No.
Nie da się zamknąć.
Sorry, potrawę.
Rolcie, uważaj. Rolcie.
Uważam.
Energy ringa załóż.
Sorry, potrawę.
Padłem.
O kurwa, co jest?
Kurwa, nie zdążyłem potrawy zajebać.
Ja cały czas słuchałem, nic nie biłem.
Idę, połucham cię, idę, idę, połucham cię, czekaj. Idę druidem, też cię połucham.
Ja nawet nie...
Masz na dole tego tacta? Uwaga!
Kurwa, dostałem.
O kurwa, musisz się ochać mocno.
Pizdę.
O kurwa.
Znaczy uchaj teraz. Ja sobie, dobra, na SSA to dokończę. Bicia spek, którym to koniec równy 200. Są X-scory. 150. Znaczy 500, dobra. To tak zrobimy.
Dopadł. A. Ej, Blessów nie miał.
Jeszcze mi się odkleiły, dobra. Berek, uważaj. O, chain cię poprądził jak coś. Chain od tych. Nie możecie stać obok tych pilarów. Bo one chainują. One bardzo mocno biją z energii. Czy to nawet zagoni. No. Im dłużej stoisz obok tego, tym większy damage dostajesz. A, to jest 430 MS, nie? Pa. Pa, pa co mu zrobię.
2, 3. Hold, necro, hold, hold, hold. Kurwa się przesunął akurat. Ajcyk, stop atak, Ajcyk na 3. No nie, no, no, don't, o kurwa.
Pad, pad, pad.
O kurwa!
Ale kurwa.
Kurwa!
Co się pozabijało?
Patrz to. Patrz. Patrz, co mi zrobię. Kurwa, tam poszedł. Tego 500 hita zajebałem. A Tibia nie... Ale mnie kurwa laguje.
To drumę teraz, tak, Karo?
No, tylko oni weszli dopiero.
Ale spoko.
<laughs>
Daj mi chwilę, ja muszę. Zaraz będę.
Kurwa, 10 minut.
Pierwszy.
Dobra, tu jestem.
<laughs> Chodź, Karola. Zamiast schody.
Nie do dziury. <laughs> Kurwa.
<laughs> Lecz się, lecz się.
Dobra, jeszcze raz.
<laughs> Nie do dziury. O kurwa. Nie do dziury.
No bo wpadłam.
<laughs> Nie do dziury.
Dobra.
Zobaczmy, co my mamy tutaj za ten, za rajda. Piraty są, dobra. Zesrałem się jak coś na żółto.
To zły dostęp. Aha, dobra. Ja pierdolę, no nie chce mi się grać. Chociaż czekaj. Uff, dobrze dostęp zrobiłem. Kurwa. <laughs> Dobrze, że dostęp zrobiłem.
Ja pierdolę. Więcej szczęścia niż rozumu.
Dobrze wpadłem na to, że dostęp zrobiłem. <laughs> Esa, porobiony gepard. Porobiony gepardzik. Gepardzik porobiony! Tak to chilluję, weź to na siebie wszystko. No i padłem. Ja pierdolę. Co to walec, nie? Ja też w sumie debil, kurwa. Ja ze skulem stoję jak nie wiem kto. Na tym Drama Desert. Zamiast uciekać ze skrytem ze skulem, to ja stoję jak nie wiem kto. Mhm, lubię syrop, dobra. Ej, nie padaj. Kurwo, no mówię nie padaj i padasz! Ja pierdolę. No nie słuchaj się, ten sam spot.
Ale baraksy.
Oho, Biting Book?
Bałdo! O kurwa.
O, Bałdo!
Nie zdążyłem.
Stanęło. Ale paroskośnie czy mi się zdawało?
No to. Coś ma dzisiaj, coś ma.
<laughs> Jaki mowa o kapiksie. No tremble? To chyba kurwnie, nie?
No.
Kurwa no. No i kurwnął mi.
Sam powiedziałeś, że kurwie.
No ale... Czemu się nie tepnął teraz? Ale kurwa dzban. <laughs> Jeszcze człowieku jedno...
Ej, chłop jeszcze mnie odznaczył taką, nie no pięknie. Aha, czemu? A, backpack zajebał chłop. Tego typowo laserowo, czy to może być na przykład. Aha! Kurwa, zagapiłem się. Aha, kurwa, zagapiłem się na czat. Esa. Dzięki, pozdro. Esa, dobij level. 294, 4 levele dzisiaj. Może hece? Hece, bo trapaty, pada, padny!
Eee!
Kurwa!
Zero many miałem i się nie zorientowałem.
<laughs>
Nie, to jest nierealne, że ja tam przeżyłem.
Sra mądrości.
Uwaga, będę prądził.
Oho.
Zajebiście zaprądziłeś.
Aha. No powiedziałem, uwaga!
Pierdol się.
Powiedziałem? Powiedziałem.
No w porę, jak już doleżał. Uwaga.